Miniony tydzień oczami Marka Szwedowskiego. Witam wszystkich serdecznie, jak na cotygodniowej pogadance. Bardzo się cieszę, że mogę do Państwa mówić, że Państwo słuchają mnie. To miło każdej niedzieli, prawie w niedzielę, bo czasem jest przesunięcie, ale z reguły w niedzielę zajrzeć do Państwa i wesołego coś powiedzieć. Dziękujemy oczywiście za wpłaty, jakie Państwo dokonują na nasze stowarzyszenie, na nasze prowadzone poszukiwania, które już od nowego roku znowu intensywnie ruszą. Mamy wiele spraw, jakby to powiedzieć, rozgrzebanych. Mówię tutaj o intensywnym poszukiwaniu. Pewne rzeczy się już nam rozświetlają i to nie jest tak, że my czegoś nie robimy. Mamy wiele spraw, jak powiedziałem, rozgrzebanych i nawet ktoś tak powiedział. No tak mamy, niestety, ale proszę Państwa, bardzo wiele rzeczy nie zależy od nas. My nie jesteśmy, i tu powtórzę jeszcze raz, nie jesteśmy kryminologami, nie mamy za sobą prawa, czy prawo może mamy, ale nie znamy tego prawa, tak? Nie wiemy, jak się posługiwać w różnych e, e, tych takich niuanse są różne. E, pozwolenie na to, pozwolenie na tamto. Proszę Państwa, okazuje się, że na wiele rzeczy trzeba mieć upoważnienie, tak? Jeżeli jesteś upoważniony, bo poszukujesz kogoś zaginionego, no to masz to upoważnienie. No jest dobrze, ale jeżeli okaże się, że on nie żyje i się znajdzie go nieżywego, trzeba kolejne upoważnienie do sprawy już teraz kryminalnej, tak? Więc to wszystko musimy wiedzieć, robić, załatwiać. Nie jest to łatwo, ale staramy się i pomagamy tym ludziom jak możemy. Proszę Państwa, pogadanka to jest luźna audycja i taka trochę z humorem. Proszę tego wszystkiego nie brać tak na poważnie. Oczywiście niektóre rzeczy, jak mówię o kontaktach z tymi, co odeszli, są na poważnie, bo są autentyczne, ale generalnie chcę, żeby było luźno, z humorem, wesoło, a nie tak pod napięciem. Pogodę mamy już taką, jaką mamy. Było przed chwilą trochę śniegu, a potem już nadeszło to, co nadeszło. Myślę, że nie powinno być tak źle, a najważniejsze, co zawsze powtarzam, to pogoda ducha, to humor, jaki w sobie posiadamy, tak? Kiedy mama mówi do Jasia: Jasiu, powiedz mi, bo to może będziesz miał kiedyś, em, co to jest? Nie je, nie pije, a rośnie. Jasiu, długo nie myśląc, odpowiedział: ceny, mamusiu, ceny. No, mama miała co innego na myśli, ale to już nieistotne. Mówiła pewnie o domach, które nie jedzą, nie piją, a rosną w górę. Ale dzieci, jak to dzieci, zawsze mają swoje spojrzenie.
Proszę Państwa, dzisiaj kolejna rocznica wybuchu stanu wojennego. No, takich rocznic się nie powinno jakby w ogóle obchodzić, bo one nie powinny w ogóle istnieć, bo nie powinno w ogóle być stanu wojennego, no ale zaistniał był. Dla wielu przykry był to moment. Pamiętamy o górnikach, którzy zginęli, e, o wielu innych, którzy zostali pobici, wręcz zmasakrowani. Pamiętamy o Przemyku, który został zakatowany przez policję. Pamiętamy także o świętym księżym Jerzy Popiełuszko i wielu, wielu bezimiennych, którzy padło ofiarą tego stanu wojennego w imię porządku, który ówczesna władza nam narzucała. Pamiętajmy o tym, żebyśmy nigdy już więcej nie musieli czegoś takiego powtarzać i żeby każda władza, jakakolwiek będzie, była z nami, a nie przeciwko nam. Proszę Państwa, kiedyś przed wojną to było tak, że ani wojsko, ani policja nie głosowali w wyborach rządowych, parlamentarnych. Dlaczego? Dlatego, że mieli być ponad podziałowi partyjni, mieli bronić ludzi i państwa. No dzisiaj jest inaczej. Kto rano wstanie, ten rządzi, ten dzwoni, a policja biega w tą i z powrotem. Obyśmy więcej nie musieli przeżywać tego, co przeżyli nasi rodzice, a co i ja przeżyłem, bo już mam swoje lata, stan wojenny i najsmutniejszą w życiu, jaką pamiętam, choinkę, Boże Narodzenie. Kiedy przychodziły kartki świąteczne, każdy pisał spokojnych i szczęśliwych świąt Bożego Narodzenia i wolnego Nowego Roku. Proszę Państwa, a w dzisiejszych czasach można się cieszyć ze wszystkiego, z różnych rzeczy, po prostu być optymistą, bo nawet w tych zwariowanych jakby chwilach można być z czegoś zadowolony. I tak dziadek pyta się babci, co ty jesteś dzisiaj taka zadowolona? Bo mnie wyprosili ze sklepu. I to jest powód do zadowolenia? Tak, bo to była godzina dla seniorów. Proszę Państwa, w tym całym szaleństwie musi być gdzieś Bóg. Gdzieś to znaczy, no nie wiemy gdzie, ale otaczający nas jako miłość. Co jest najważniejsze? Wszystko inne jest nieważne. Najważniejsza jest miłość. Jeżeli nie damy miłości i nie mamy tej miłości, to kudy szukać Boga, myśleć, zastanawiać się. Miłość jest jak Bóg. Bo dzięki miłości Jego, i która nas otacza, żyjemy, funkcjonujemy. Miłość do dziecka, do syna. Mówię o miłości, a nie o tym, z czym tam niektórzy by myśleli. Miłość to jest najważniejsze, dlatego Bóg jest ważny. Kiedy dajesz miłość, dajesz cząstkę Boga.
Moi rozmówcy z tamtej strony, kiedy przychodzą, mówią, że tam otacza ich miłość. Nie widzieli Boga w takim pojęciu jak my, siedzący starzec na jakimś fotelu z jakąś tam, powiedzmy, nie wiem, dzidą czy innym pastorałem. Nie, nie. To jest wszechogarniająca miłość, której nie są w stanie opisać. No ale czy da się opisać uczucie miłości, tego szczęścia, tego czegoś? No nie da się. A tym bardziej, kiedy jest tam się, gdzie się jest. Proszę Państwa, kontakty, jakie mam tutaj z ludźmi, którzy odeszli, mówię, opowiadają o tej niesamowitej miłości, o tym niesamowitym odczuciu. Pewna pani skontaktowała się ze swoim mężem. Mąż zszedł na zawał. A i jedną z odpowiedzi, jaką otrzymała, nie zadając pytań, już ci wyjaśniam. Bóg jest wszędzie, Bóg jest miłością. Nadal go jednak nie widzę. I ona była taka zdziwiona, a zarazem taka podniecona, ponieważ jej mąż, kiedy odchodził, kiedy już, znaczy odchodził, no umarł na zawał, ale miał swoje lata i był schorowany, powiedział: zrobię wszystko, żeby dać ci znać, czy udało mi się zobaczyć Boga. I ta odpowiedź była taka niesamowita, także Boga nie zobaczyłem, ale Bóg jest wobec wszędzie miłość, uczucie. No, samo przejście już na drugą stronę i e, jakby to powiedzieć, załapanie, że się istnieje dalej, jest jakby już samym elementem stwierdzenia, no Bóg jest, ktoś nas przeprowadził, ktoś to wszystko trzyma, czy ktoś nad tym wszystkim jakby panuje. Inny kontakt małego Bernarda, Bernard, takie imię, rzadkie, ale imię. Mały Bernard, mający dziesięć lat, powiedział do swojej mamy: nawet nie wiesz, mamo, jak to jest, kiedy czujesz dotknięcie Boga. I to było niesamowite, ta mama się rozpłakała, ponieważ on, będąc już w chorobie, ponieważ zabrała go choroba, pytał się mamy: mamo, dlaczego Pan Bóg mnie nie dotyka? Czy Pan Bóg nie mógłby mnie dotknąć i uzdrowić? I kiedy przyszła ta informacja, było coś niesamowitego. Myśmy stali jak wryci. Więc kiedy mówię o Bogu, kiedy mówię o kontaktach z tamtej strony, to czasami tak to wygląda.
Czy można by więc powiedzieć, że niewierzący nie znajdują się po drugiej stronie, ale znajdują się. I całkiem nieźle się tam odnajdują. Ale o tym wszystkim już w mojej książce, która powolutku dobiega końca, Przewodnik po zaświatach. A jaką ja książkę teraz czytam? A już Państwu tu zdradzę. Książka nosi tytuł Doświadczenia z pogranicza śmierci. Jest to po prostu e, książka, która opisuje ludzi, którzy przeszli śmierć kliniczną, którzy otarli się o śmierć. I od czasu słynnej przełomowej publikacji Moody'ego rozwija się nowe, rozwija się właśnie nowa dziedzina badań naukowych dotyczących przeżyć ludzi w stanie z pogranicza śmierci. Ogromna większość zebranych do dziś relacji potwierdza kilka powszechnie powtarzających się stanów. I o tym tu wszystkim można poczytać. Jean Richier, Doświadczenia z pogranicza śmierci. Proszę Państwa, także no, czytajmy ciekawe rzeczy, które nas też uwznioślają, a może też pomagają przetrwać te różne e, dziwne rzeczy, sytuacje, a też kiedy jesteśmy po żałobie. Dlatego zapraszamy, ja ciągle mówię, zapraszam do naszego stowarzyszenia. Proszę wejść na stronę Przystań Nadzieja. Zapraszam wszystkich, którzy stracili kogoś najbliższego i nie mogą się odnaleźć. Ja pamiętam, kiedy do naszego stowarzyszenia przyszła pewna pani, która straciła córkę dwa miesiące. Po stracie córki przyszła, była bardzo rozchwiana i akurat mieliśmy wtedy takie spotkanie stowarzyszeniowe i kiedy ja powiedziałem, że tu z nami jest po raz pierwszy taka i taka pani, straciła córkę, niesamowite było, jak większość ludzi rzuciło się wręcz do niej i zaczęło rozmawiać, nie wiem, głaskać prawie, opowiadać i do dzisiaj mówi, że był to najszczęśliwszy jej dzień w życiu, kiedy została tak przyjęta i zaakceptowana. Dlatego zapraszamy ludzi do stowarzyszenia, tych, którzy stracili kogoś bliskiego, ale i tych, którzy by chcieli pomóc. Może ktoś jest psychologiem, może ktoś chciałby po prostu od siebie porozmawiać z tymi, co odeszli. A sytuacji jest różnych pełno. Proszę Państwa, w dzisiejszych czasach różnie to wszystko wygląda. Są różnego rodzaju obostrzenia, jak widać. Są różnego rodzaju jakieś szyby, szybki, plastyki. No i pewien pan, ponieważ nie mógł się przedostać do kiosku ruchu, na siłę włożył głowę poprzez okienko i krzyczy w tym kiosku na cały głos: poproszę paczkę dropsów miętowych. Na co pani siedząca mówi: po co pan tak krzyczy? Przecież nie jestem głucha. Chce pan z filtrem czy bez filtra?
A propos różnych e, ludzi, e, przychodzą do nas różnego rodzaju ludzie. Młodsi, starsi, wszystkich tu przyjmujemy. E, czasem przychodzi babcia dowiedzieć się o swoim wnuczku, który niestety już przeniósł się na drugą stronę. To jest e, straszne, jakby to powiedzieć, kiedy trzeba przeżyć kogoś, a powinno być odwrotnie. I tak a propos trochę na wesoło też, bo mówię, to jest taka luźna pogadanka. Babcia mówi do dziadka, może byśmy poszli do kina. A dziadek wstaje z fotela, podpiera się laską i, i mówi, no przecież już byliśmy. Na co babcia, zarzucając fryzurę, mówi, ależ teraz podobno jest też i dźwięk. Proszę Państwa, ja zawsze powtarzam o pomaganiu, ale o takim mądrym, naprawdę mądrym i normalnym pomaganiu. Nie chodzi, że huzia na Józia będziemy pomagać, robić, przenosić, tak? Bo to trochę jest tak, jak, żeby to tak nie wyszło, jak pali się dom jednemu człowiekowi, no on tak siedzi i płacze i mówi, wszystko się pali, i wszystko się pali. I. A w tym momencie wyskakuje strażak dumny z siebie, dumny i blady, i niesie krzesło i mówi, ale uratowałem chociaż pana krzesło. A on tak patrzy i mówi, i to to, co miałem wczoraj wyrzucić. No więc z tym pomaganiem to jest różnie, więc nie róbmy tego na siłę, nie róbmy jak wariaci, ale pomagajmy. Ludzie, którzy mają problemy ze swoim życiem, nie powinni pomagać innym, tak? Bardzo często jest tak, że ktoś mówi, ja wiem, jak mu pomóc, ale sam sobie jeszcze nie pomógł. Nie chcemy też, żeby tak było, że niewidomy kieruje ruchem, a ślepy ocenia balet. Po prostu pomaganie ma wynikać z tego, że sami sobie daliśmy radę, że sami sobie pomogliśmy. Także zapraszam do pomagania, czy to u nas, czy to w ogóle, tak? Ale żeby nie było tak, jak mówię, z tym, co uratował krzesło. Proszę Państwa, zrobiliśmy też, znaczy nagrałem audycję o reinkarnacji. O, to jest temat rzeka, są zwolennicy, przeciwnicy, możemy się nawet pokłócić, mm, możemy się posprzeczać, to wolę słowo. No trochę się tam posprzeczaliśmy, ale nawet to ładnie poszło. Proszę Państwa, długa audycja, no bo krótko się nie dało, a i tak staraliśmy się jak najkrócej. Ale co to jest dla wytrwałych? Posłuchać tego, co tam ja czytam, tak? I co dodaje nasz ksiądz stowarzyszeniowy, kapelan. Więc ja myślę, że warto zobaczyć, posłuch- a bardziej posłuchać i samemu wyciągnąć wnioski. Samemu wyciągnąć wnioski. To bardzo ważne, żeby wiedzieć, jakie jest stanowisko takich czy innych ludzi, tak? Ktoś mówi do mnie, ja nie pójdę na film pod tytułem Ona jest piękna. Ja mówię, dlaczego? A bo wszyscy mówią, że do niczego. A wszyscy to kto? Nawet ten krytyk filmowy, wiesz, ten, ten taki, co to ma te włosy kręcone, co to tak jak mówi, to się lekko jąka. I co z tego? A nie poszedłbyś sam, aby stwierdzić, czy jest dobre, czy jest złe? Nie, ja ufam innym. No i wielu ludzi właśnie tak postępuje, bo ktoś powiedział, bo gdzieś było napisane, bo słyszał, więc przeczytajmy, dowiedzmy się i sami miejmy swoje zdanie. Także wszystko gdzieś ma swój sens i, i takie jest. A jest taka sytuacja, mamo, mamo, woła dziecko, dzieci w szkole mówią, że pochodzę z mafijnej rodziny. Na co mamusia odpowiada, nie przejmuj się, jutro pojedziemy do twojej szkoły i załatwimy wszystko tak, żeby wyglądało na wypadek. Także różnie to, proszę Państwa, bywa. E, któregoś pięknego dnia Jasio kopie dół w ogródku. Zaciekawiony sąsiad pyta, co robisz? Kopię grób dla mojej złotej rybki. No, ale czemu taki duży? Bo ona jest w twoim kocie. Proszę Państwa, no i już dużym krokiem zbliżają się święta Bożego Narodzenia. E, to bardzo ważne święta. Przeżyjmy je w gronie takim najlepszym. Co prawda mówią, że może być tylko pięć osób i widziałem taki rysunek, jest jak koło fortuny i głowa rodziny kręci, a tam jest napisany dziadek, babcia, wnuczek, stryjek. Na kogo wypadnie, na tego bęc, ten może przyjdzie. Proszę Państwa, a jak ktoś ma sześcioro dzieci, to być może jedno trzeba wystawić, a może żony już nie zapraszamy. Proszę Państwa, życzę wszystkiego najlepszego na święta, na Boże Narodzenie, ponieważ e, rodzi się nam e, Dziecię Boże, jak to w naszych kolendach. A więc to jest ważne święto, bo gdyby się nam nie narodził, nie byłoby odkupienia i nie byłoby najważniejszego święta potem, które jest Wielkanoc. Proszę Państwa, ja chcę też powiedzieć, że nie będzie już żadnych wizji na Nowy Rok, nie będę wykonywał. Dlaczego? Dlatego, że po prostu mi się nie chce, a po drugie nie jestem Nostradamusem i nie zamierzam tworzyć jakiejś wizji, że tego dnia będzie słońce, widzę, że tam nic już z tego nie będzie. Żeby nie wiem jaka stacja, jaka telewizja, żeby nawet kosmici przylecieli, niczego się już ode mnie nie dowiedzą. Nie po to człowiek posiada dar, talent, żeby robić siebie błazna, bo to trochę takie błaznowanie, natomiast aby pomagać innym. Ja normalnie pracuję pomimo e, czerwonej strefy, żółtych majtek i zielonego sweterka. E, przyjmuję wszystkich, e, zapraszam do siebie, a jeżeli ktoś się boi, może przecież zrobić to na odległość, poprzez internet, telefon lub Skype'a. Po prostu zapraszam wszystkich i, i cieszę się, że Państwo chcą rozmawiać ze mną i pomagać. I jak powiedziałem, zapraszam także do stowarzyszenia. A propos jeszcze pomagania i dobrych uczynków, Jasiu mówi do mamy: mamo, a dzisiaj rano, kiedy jechałem autobusem, tata kazał mi wstać i ustąpić miejsca kobiecie. I ja to zrobiłem. O, to ładnie, bardzo ładnie postąpiłeś. Ale mamo, ja siedziałem na taty kolanach. A tak a propos różnych horoskopów na Nowy Rok, przepowiedni i różnych cudów, to jeden kolega mówi do drugiego, coś taki ponury.
Oj, horoskop kijowy, oj popatrz, wodnik może dowiedzieć się o zdradzie bliskiej osoby. Eee, to się nie przejmuj, przecież jesteś bliźnięta. No ja tak, ale żona jest wodnik. I z takich dobrych wiadomości złodzieje ukradli prezenty dla dzieci. Kiedy policja się o tym dowiedziała, postanowiła kupić nowe. I to jest e, fajne i to jest coś, co mm, nas cieszy. Róbmy dobre rzeczy, róbmy prezenty. Proszę Państwa, wszystkiego dobrego na ten nadchodzący tydzień. Obyśmy byli zadowoleni, szczęśliwi. Nie patrzmy do tyłu, patrzmy do przodu. I jak to mówią, dziękuję za wszystkie wpłaty, maile, za to, że Państwo piszą. Proszę to udostępniać, łapka w bok, w górę, niech lata gdzie chce. Obyśmy rozszerzali to, o czym ja mówię, bo to zawsze też pomaga i nam. Lajkujcie i tak dalej. Wszystkiego dobrego i jak to mówią jeszcze raz, alleluja i do przodu.